Witam Was! Dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować skiny do G T A trzy. Dobra, ur- uruchamiamy swoją przeglądarkę internetową. Możecie mieć Operę, nie wiem, Google Chrome. Dobra. I wpisujemy. Oj, sorry. Dobra. Wpisujemy G T A Inside. Dobra. Sorry za te lagi, ale... Czekajcie chwilę. Zrobię krótkie cięcie i zaraz wracam. Okej, jestem po krótkiej przerwie. Dobra, jak wpisaliście już G T A Inside, klikamy to pierwsze. To możecie sobie już zamknąć. I ładuje wam się ta strona. I... Kurde, poczekajcie. Chwila musi się poładować. Okej, dobra. I klikacie Grand Theft Auto y, trzy. Dobra. Klikamy w zakładkę tu Skins. Tak, Skins. I tutaj. I no, czekamy. Dobra. Poczekajcie. I tutaj ma, o, i tutaj macie takie skiny. I jak chcecie jakiegoś wybrać sobie, to klikacie tutaj na ten obrazek. Klikacie i, i tutaj jest download. Klikacie w to i tutaj nam się pokaże takie coś, żeby to pobrać. Ale to o, tutaj już jest. Tutaj. I klikamy w to. No dalej. Czekaj, o dobra, jest tutaj. Klikacie OK. I tak. Y, przenosicie to sobie na pulpit. Y, czekajcie, o dobra. Przenosicie.
Mhm, no dobra. I to już nam nie będzie potrzebne, to możemy sobie to zamknąć. I tutaj klikamy prawym przyciskiem myszy, klikamy wypakuj pliki. Klikamy OK. I tutaj nam się wypakowało takie coś. Klikamy w to. <coughs> Przepraszam. Dobra, klikamy w to. I tutaj mamy tego skina. Klikamy prawym przyciskiem myszy. Klikamy kopiuj. To możemy sobie zamknąć. I tak. Klikacie komputer. Oj, sorry. Dobra. Klikacie komputer. Yy. Kurde. O jest. Znowu krótkie cięcie. A dobra, jednak nie. Dobra. Klikacie komputer. I klikacie y, dysk lokalny C, y, program Files i tu powinno być y, G T A trzy.
czterdzieści cztery euro w ciągu pięciu minut, sto dwadzieścia sześć euro w piętnaście minut, sto dziewięćdziesiąt pięć euro w trzydzieści.
O, jest. Y, czekajcie. Dobra. Y, I klikacie tutaj Grand Theft Auto trzy. Klikacie Skins. Jak widzicie, tu mam takie też dużo mam. I klikacie wklej. Klikacie kontynuuj. I tutaj mamy. I żeby potwierdzić, to wam, że działa, to wam pokażę. Ok. No, czekajcie, no kurde. Dobra, się włącza. I teraz czekamy. Aż się włączy oczywiście G T A trzy. Dobra, pomińmy sobie to. I o, i klikacie tam Load Game, no, co tam chcecie, jaki macie świat. I tak, żeby wybrać tego skina, klikacie Escape, klikacie Options, Player Setup i tutaj, czekajcie, yy, o, i widzicie? Jest. I jak chcecie y, nim grać, to klikacie Use Skin, klikacie Escape, Escape, Escape i zobaczcie, jest nasz skin. I to był taki krótki poradnik. Cześć.